Cześć! Jeśli szukacie pysznego, pożywnego i szybkiego przepisu na obiad, to ten odcinek jest dla Was. Pulpety zapiekane w beszamelu. Zaczynam od przygotowania pulpetów. Dodatkowo zabieram ze sobą wędzony boczek. Niech on już tutaj powoli się wytapia. To będzie taki słony, chrupki akcent. A ja w tym czasie przygotuję moje pulpety. Ale zacznę od warzyw. Zetrę marchewki na tarce o drobnych oczkach. Cebulę pokroję w drobną kosteczkę. Do składników dodatkowo wyciskam ząbki czosnku. To teraz mięso. To naprawdę porcja dla dużej rodziny, więc dodaję mielone mięso indyka. Do mięsa posiekam jeszcze drobno oliwki, pietruszkę doprawię solą i pieprzem i potem wymieszam. A teraz odsyłam Was do playlisty z przepisami na pyszne obiady. Zabieramy się za przygotowanie beszamelu. I tutaj proporcja jest bardzo prosta. Tyle, ile potrzebujecie łyżek masła, tyle dodajecie mąki i wtedy odpowiednio zwiększacie ilość płynu. Czekam, aż masło się rozpuści, żeby po chwili dodać właśnie mąkę pszenną. Cały czas mieszając, będę wlewała mleko. Możecie mleko wcześniej podgrzać, ale jak nie podgrzejecie, też się uda. Na tym etapie doprawię mój beszamel solą, pieprzem oraz gałką muszkatołową. Beszamel posłuży mi do zapieczenia wszystkich składników. Jeżeli lubicie zapiekanki, to odsyłam Was również na zapiekany makaron. Cudowny przepis. Zobaczcie, jak pięknie wygląda beszamel. Obiecałam Wam, że odczarujemy beszamel, a raczej podamy go w zupełnie innej formie, więc przekładam do niego ten cudownie złoty, chrupiący boczek. Obrane ziemniaki kroję w talarki, takie około pół centymetra. To teraz nie ma nic cudowniejszego jak poukładanie całego dania, a potem tylko zapiekanie. Dno żaroodpornego naczynia smaruję dokładnie oliwą. I teraz ziemniak koło ziemniaka wykładam. Boki również. Teraz nie pozostało mi nic innego jak uformowanie pulpetów i wyłożenie ich na ziemniaki. I teraz pomiędzy te pulpety wykładam właśnie w ten sposób ziemniaki. No i teraz na sam koniec wylewam mój beszamel. Tworząc ten przepis zastanawiałam się, czy wy lubicie klasyczne przepisy, czy może właśnie takie wariacje jak ta na temat zapiekanki. Beszamel równomiernie rozprowadzam na moich składnikach, aby wszystko teraz posypać obficie tartą mozzarellą.
Piekarnik nastawiłam na temperaturę 180 stopni i zaraz trafi tam moja zapiekanka. Moje danie trafi do piekarnika na 30-40 minut. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda środek. Tu już widzę cudownie upieczony pulpet, obtoczony beszamelem. Do tego ziemniaki. Musicie wiedzieć, że jeśli macie cierpliwość, otrzymacie wszystko. A na pewno od nas mnóstwo fantastycznych przepisów. To macie gwarantowane.